Cześć, witajcie, ja jestem Tymek. Dzisiaj pokażę wam kilka fajnych, prostych sztuczek do nauki w koszykówce. Na samym początku chciałbym wam pokazać odbicie pod nogą. To jest bardzo łatwe. Pierwsze, co na początku trzeba umieć, to odbijać fałkę. Jeśli ktoś nie wie, to teraz, w tej chwili pokażę poradnik. Musimy odbijać mniej więcej piłkę do pasa. O, w ten sposób. Najlepiej do pasa, a jeśli komuś nie odpowiada stanie na prostych nogach, to może sobie zrobić rozkrok i lekkie ugięcie i wtedy jest moim zdaniem wtedy łatwiej i bardzo wygodnie. Także no. Drugą rzeczą, teraz przechodzimy do odbijania. Najważniejsza jest w tej chwili ustawa nóg. Jeśli chcemy odbijać pod tą nogą, czyli pod prawą, to prawą nogę powinniśmy dać do przodu, ale drugą, bo czasami jest tak, że zawadzamy o tą część. Więc powinniśmy wyprostować, a tą zgiąć. I wtedy. I wychodzi nam tak. O, widzicie? Nie zahaczam. Nie zahaczam. Nie zahaczam. Nie zahaczam. Czyli jest to poprawne ustawienie. Jest to poprawne ustawienie. Druga rzecz. Jak mocno odbić tą piłkę jednak pod nogą? Bo niektórzy robią to tak. Że nie potrafią złapać, odbijają, ale nie potrafią złapać piłki drugą ręką. Otóż odpowiedź jest bardzo łatwa. O fu! Piłkę se czymś uwaliłem. Ja pierdolę. No nie, ja teraz muszę... Nie! <laughs> Nie wierzę w siebie. Dobra. Druga rzecz. Odbijanie. Jeśli ktoś nie umie odbijać, no to niestety ma problem. Bo jeśli chce się odbijać tak jak ja w tej chwili, nisko, to nie całą ręką, o tak, Bo wtedy, o, widzicie, piłka nam ucieka tylko opuszkami. O. A najlepiej, jeśli chodzi o opuszki palców, to jakby można wam to powiedzieć. Wskażę wam. O! Tą częścią. I wtedy tak. I lecimy. I można w ten sposób zrobić tak, no przynajmniej z 1000. Ja potrafię tutaj nawet jednym. Tym. A małym nie wiem. O, małym też się da. Ale to trzeba pytać profesjonalistów, jak to jest z odbijaniem opuszkami palców. No nie! Uwaliłem sobie całą łapę. Jezus Maria. Teraz wam pokażę ustawienie. No, ustawienie, no to ustawienie już wiecie. Odbija się wtedy bardzo fajnie. I w ten sposób można nawet bez patrzenia. Ho, patrzę się teraz na was. O. <laughs> O. Hup. Także bardzo fajne ustawienie. I co mogę wam powiedzieć? Mogę was jeszcze jednego nauczyć. A otóż odbijanie w ten sposób pod nogą. To jest coś podobnego, strasznie podobnego. Ale to jest już wyższa szkoła jazdy moim zdaniem. Bo jest, no, jest trochę trudniej jednak niż normalne odbijanie pod nogą. Hop, hop, hop. Ha, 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 ha. Op. Dobra. Trzeba jednak też pamiętać, że jeśli chcemy odbić pod nogą, to cześć. Jednak trzeba to robić. Ojej! Trzeba to robić agresywnie, tak żeby wam nikt nie odebrał piłki. Trzymajcie się i pa pa!